Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z zakupami, z takimi bardzo drobnymi zakupami z Allegro. Od dwóch sprzedawców w bardzo krótkim odstępie czasu kupiłam kilka rzeczy. Pierwsza paczka, jaka mi przyszła, jest ze sklepu bdsklep.pl. Oni sprzedają głównie na Allegro i mają sklep właśnie z taką zdrową ekożywnością i stamtąd zamówiłam dosłownie kilka rzeczy dla siebie, jak i dla mojej mamy. A dzisiaj dostałam przesyłkę od użytkownika Leobert, od którego kupiłam kilka rzeczy kosmetycznych i chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić właśnie tymi drobnymi zakupami z Allegro i opowiedzieć kilka słów na temat właśnie tych sprzedawców. Tak więc nie przedłużając, zaczynam od paczki, która przyszła do mnie pierwsza, czyli od wspomnianej ekożywności. Ja nie jestem może jakaś bardzo pro-eko, proekologiczna i bardzo zdrowo się odżywiam, natomiast są takie rzeczy w mojej kuchni, których nie może zabraknąć i które zawsze mam i które bardzo lubię używać i które lubię ogólnie w smaku. I między innymi taką rzeczą jest olej kokosowy. Olej kokosowy oczywiście nierafinowany, tłoczony na zimno, olej kokosowy extra virgin. I ja zazwyczaj kupowałam go tutaj u mnie w mieście, natomiast za taki malutki słoiczek, chyba 240 gramów, płaciłam 22 zł, co było naprawdę dosyć sporą ceną, dlatego postanowiłam zamówić taki olej kokosowy online, bo wiedziałam, że ceny właśnie w internecie są dużo niższe i tym samym zamówiłam sobie taki wielki słój, który ma pojemność 900 ml i za niego zapłaciłam chyba nieco ponad 40 zł, 40 zł z jakimiś groszami, więc dużo bardziej ekonomicznie niż tutaj u mnie na miejscu. Jest on z jakiejś firmy Targroch, Filipowice, tłoczony na zimno, nierafinowany, extra virgin. Jak możecie zobaczyć, temperatura jest na tyle wysoka, że jest on w formie płynnej, natomiast no, nic się z nim nie dzieje, po prostu takie są jego właściwości. I również olej kokosowy, z tym, że w mniejszej pojemności zamówiłam właśnie mojej mamie, bo chciała wypróbować i jej wzięłam również tłoczony na zimno, niefiltrowany, nierafinowany, extra virgin olej, z tym, że już taką mniejszą pojemność 340 ml i on kosztował 15 zł, czy 15 z groszami. I również możecie zobaczyć, że jest w takiej formie płynnej, natomiast ten już pochodzi z firmy Olejowy Raj. No, olej jak olej, po prostu chodziło mi o mniejszą pojemność, natomiast ceny mieli naprawdę bardzo atrakcyjne w porównaniu oczywiście z tym, co ja tutaj miałam u siebie na miejscu. Kolejną rzeczą, którą ostatnio bardzo polubiłam, głównie do śniadań. Są to nasiona chia, również z tej firmy Targroch Filipowice i ja skusiłam się na takie duże opakowanie, 1 kg, i wcześniej na wypróbowanie kupiłam sobie takie dosyć nieduże opakowanie, bo chyba miało 200 gram w Rossmannie i za tamtą torebeczkę 200-gramową zapłaciłam 26 zł właśnie w Rossmannie. W tym ekosklepie u mnie tutaj cena była bardzo podobna, ale właśnie weszłam na Allegro w poszukiwaniu, może będą tańsze te nasiona chia. No i rzeczywiście za kilogram zapłaciłam chyba 26 albo 29 zł, więc po prostu no cena porównywalna, a do tego, co tutaj było, a pojemność dużo, dużo wyższa. Ostatnio bardzo dużo ich zużywam, często sobie robię te chia pudding, często je dodaję do jakichś tam smoothie, do owsianek, są naprawdę bardzo dobre, mają w sobie bardzo dużo błonnika. W smaku też są całkiem fajne, bardzo je polubiłam i ostatnio nie mogę się bez nich obyć, jeżeli chodzi o moje śniadania. I ostatnią rzeczą, którą chciała koniecznie moja mama, jest to amarantus ekspandowany. I on pochodzi z jakiejś firmy Intenson. Amarantus, czyli są to nasiona szarłatu. To jest taki puszek jakby. Często ostatnio też jest polecany do jakichś tam właśnie śniadań, do jogurtów, do owsianek, do smoothie. I on ma 200 gramów, jest to naprawdę duże opakowanie, bo jest naprawdę bardzo taki leciutki, taki puszysty. I za to opakowanie 200 gramów zapłaciłam 8 zł. A w Rossmannie widziałam, że opakowanie 120 gramowe kosztuje właśnie 8 zł. I on ma bardzo dużo błonnika, bardzo dużo białka, ale i węglowodanów, więc jeżeli ktoś tak bardziej w tę stronę fit idzie, no to też jest całkiem, całkiem fajny produkt i też bardzo ostatnio polecany. Myślę, że sobie wezmę jakąś drobną odsypkę od mojej mamy też na wypróbowanie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te eko zakupy. Teraz przejdę do tych kosmetycznych od użytkownika Leobert. A jeżeli chodzi o ten bdsklep.pl, to wysyłka była bardzo szybka, wręcz błyskawiczna. Kurierem może nie jakaś najtańsza, bo chyba 15 zł kosztowała, natomiast bardzo szybka. Produkty były też bardzo dobrze zapakowane, wszystkie te oleje były bardzo szczelnie owinięte folią bąbelkową, więc nic im się nie stało podczas transportu i tego sprzedawcę mogę Wam jak najbardziej polecić. Jeżeli chodzi natomiast o zakupy kosmetyczne, to tutaj również dzieliłam się z moją mamą. Kilka rzeczy jest dla mnie, kilka rzeczy jest dla niej. I przechodzimy do prezentacji. Zacznę może od tego, co tutaj mi się pierwsze wysuwa i jest to jantar odżywka z wyciągiem z bursztynu do włosów, Do włosów i skóry głowy z Farmony. Jest to coś, co było bardzo, bardzo, bardzo mocno polecane przez chyba wszystkie blogerki włosowe, jako właśnie taka odżywka stymulująca porost włosów. Ostatnio również Alice z kanału Alice Daily TV i Alice Vlog Channel ją polecała, zaczęła ją stosować i ja od dłuższego czasu też już się nad nią zastanawiałam, ale zawsze jakoś tak nie po drodze mi do niej było, albo jej nie było w sklepie, albo to, albo tamto. No i tutaj się skusiłam właśnie u tego sprzedawcy na Allegro. Jest to odżywka z wyciągiem z bursztynu. To ma 100 ml i jest w takiej szklanej buteleczce, troszeczkę wygląda jak Amol. Boję się tylko, że aplikacja nie będzie zbyt przyjemna, jeżeli chodzi właśnie o tą butelkę, ale to najlepiej sobie do czegoś przeleję. I ona u tego użytkownika kosztowała chyba 6 albo 8 zł. Dalej bielenda Super Power Mezo Serum, aktywne serum korygujące, 10% kwas migdałowy, laktobionowy i witamina B3 do cery z niedoskonałościami dzień i na noc. To kupiła sobie moja mama, aczkolwiek nie powiem, ja przez jakiś czas bardzo długo się nad tym serum zastanawiałam i chodziłam wokół niego w Rossmannie, natomiast ciągle go w moim Rossmannie nie było. I skończyłam w końcu z tym kremem z Bandi, właśnie też z kwasami. Natomiast no, moja mama teraz wypróbuje i zobaczymy, jak się u niej sprawdzi, to może ja sobie kupię, a jak się u niej nie sprawdzi, to może zabiorę jej w trakcie opakowania. I u tego sprzedawcy kosztowało chyba 17,99, a w drogerii kosztuje ponad 20 zł, więc całkiem fajna oferta. Głównym powodem, dla którego w ogóle chciałam złożyć to zamówienie, były kępki rzęs. Ja głównie w moich makijażach na klientkach stosuję kępki, one wyglądają dużo naturalniej. W makijażach ślubnych wyglądają tak bardzo delikatnie, nie są takie agresywne jak rzęsy na pasku i klientki też dużo częściej wolą takie kępki, dużo pewniej się z nimi czują niż z takimi rzęsami na pasku, no bo nie oszukujmy się, rzadko kto nosi rzęsy na pasku na co dzień. A jednak jak idziemy na jakąś imprezę, to chcemy czuć się z tym komfortowo, a nie zastanawiać się, czy gdzieś nam te rzęsy odchodzą. I ja stosuję najczęściej właśnie kępki z Ardell. Zawsze praktycznie kupuję je na targach Beauty Forum. Tam ceny są naprawdę atrakcyjne, natomiast no teraz mi się skończyły i musiałam uzupełnić swój zapas. Mam krótkie, mam długie i mam średnie. Tu mam średnie, tu mam długie. Wszystkie bez węzełków i one u tego sprzedawcy chyba były po 9,50, 9,80, jakoś nieco poniżej 10 zł, więc cena no, konkuruje nawet z targami. Dalej jakaś taka gąbeczka, magiczna gąbeczka, która ma niby usuwać zabrudzenia bez detergentów. Widziałam, że była też taka w Rossmannie, no ale tutaj akurat się skusiłyśmy.
Zobaczymy, może będzie działać, może nie. Dalej moja mama sobie wzięła dwa, nie wiem w sumie po co jej dwa, no ale dobra. Dwa takie same płaskie pędzelki. Tutaj niby jest napisane, że są one do korektora, natomiast z tego co mi się wydaje, ona planuje używać ich do cieni. No i w sumie taki płaski, syntetyczny pędzelek na całą powiekę. Myślę, że się sprawdzi całkiem fajnie. One chyba kosztowały 2,70 czy jakoś tak, więc bardzo mało. I są z jakiejś firmy Ali Cosmetics. Nigdy się z tym wcześniej nie spotkałam. I ostatnią rzeczą, jaką mam tutaj z tego zamówienia, jest to Bamboo Fixer Powder High Definition z Hean i jest to ten taki sypki puder transparentny, numerek 500 Translucent. Jest to mineralny puder bambusowy, matuje i utrwala makijaż, silnie pochłania nadmiar sebum przez wiele godzin. Ja jestem cały czas wierna, jeżeli chodzi o puder sypki, temu ryżowemu z Paese, natomiast moja mama bardzo chciała taki wypróbować. On widzę, że tutaj ma delikatnie żółty kolor, ale podejrzewam, że on będzie całkowicie właśnie transparentny, będzie utrwalał ten makijaż. Wydaje mi się, że jest on polecany, że jest raczej z tych lepszych pudrów, że daje radę. Zobaczymy, na pewno będę się jej pytała, jak się sprawdza, czy daje radę, czy nie daje rady. Może nawet kiedyś od niej pożyczę właśnie, żeby wypróbować na sobie. Tutaj pewnie ma... Tak, tutaj ma zatkane, ma takie siteczko i ma naklejkę, żeby tam nie zaglądać. I ile on ma? 8 gramów i kosztował chyba coś koło 15 zł. I to by było na tyle, to już wszystkie produkty z tego kosmetycznego zamówienia. Jeżeli chodzi o samego sprzedawcę, to ja już kiedyś coś od niego kupowałam, bo ten sprzedawca ma bardzo dużo jakichś tam też akcesoriów do robienia paznokci, jakieś tam pilniczki, chyba nawet hybrydy ma, nie wiem, czy nawet Semilaka w tym momencie nie ma w ofercie. Ma naprawdę dużą ofertę, jeżeli właśnie chodzi o kosmetyki oraz o stylizację paznokci. I jestem z niego zadowolona, przesyłka również była bardzo szybka. Przyszły również kurierem z marki Keks, Kicks, nie wiem nigdy jak to przeczytać. I przesyłka była bardzo tania tym kurierem, bo kosztowała tylko 10 zł. Nic się tutaj nie stało z tymi produktami, nic nie było raczej jakiegoś takiego szklanego, ale też nie było jakieś mocno owinięte folią bąbelkową, ale tutaj nic się z nimi nie działo. Również mogę Wam polecić tego sprzedawcę, więc linki dostaniecie oczywiście na dole. Ja tymczasem się żegnam. Dajcie koniecznie znać, czy miałyście coś z pokazanych przeze mnie rzeczy. A może jakieś inne rzeczy z działu ekożywności mi możecie polecić. Zastanawiałam się jeszcze, szczerze Wam powiem, nad jagodami goi, bo Bardzo zawsze lubiłam pić tą yerba mate, ale ona dla mnie była taka trochę zbyt gorzka, jej się nie słodzi normalnym cukrem ani miodem i zastanawiałam się właśnie nad tymi jagodami goji, czy by ich nie dodawać. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy może próbowałyście takiej metody zasmaczenia yerby. Ja się żegnam, zapraszam oczywiście na mojego bloga, Facebooka i do subskrypcji mojego kanału. Dawajcie też kciuki w górę, bo one niesamowicie motywują do tworzenia dalszych filmików. I do zobaczenia następnym razem. Pa!